Rankingowa. Okej, gramy stary o wejście do Szmaragdu trzy. W tym momencie jest mecz.
Ale co to dla nas? Co to jest?
No dla nas to nic, dla nas to nic. Okej, bardzo dobrze, dwa mecze wygrane. Najważniejsze jest to, żeby nie, za dużo nie siedzieć. Po każdej gierce malutki spacer. Zobaczcie, ile zrobiłem już metrów. Ja pierdolę. Na pozycji, front, schodzę mu bang, bang i łokieć. Ha, dalej jestem szybki, dalej jestem w formie. Ha, ale mu zajebałem, co? A ty nie spodziewałem się. To ja, to ja. Dobra, buduję Hueya, bo kto gra Hueya? Ten kawał? Ha. No. Ludzie między dziewiątym a dwudziestym jest kom kometa nad Polską i mega księżyc. Ludzi, idźcie oglądać. Poważnie? Między dziewiątą a dwudziestą nad Polską. Zobaczę. O kurwa, mam okno zasłonięte. Ale ciemno! No ale co z tym? Wiesz co fajnie byłoby z tą kometą? Jakby zamiast ta kometa nie leciała nad Polską, a w świat i go rozjebała w końcu. To by było coś, to bym oglądał. A tu kolejna nietrafiona kometa, ja pierdolę. Ach, szkoda, dobra. Na zachodnim niebie. Chłopie, ty myślisz, ja nie wiem gdzie jest wschód zachód. Na zachodnim niebie? To jest jakiś serwer? A, na westowskim. Dobra, elegancko. What you will play? Yasuo. Yasuo. Ale jestem głodny. Mogę jednak zjeść ten obiad od Agnieszki. Dlatego tak wyglądam, jak ja jem śniadanie tylko, a potem nic nie jem. A Kali nam idzie. Grał dalej swoim pikiem. O T P Yasuo, tak? Dobra widzowie, jedziemy. Druga runda. Wziąłem podpalenie dlatego, dlaczego? Bo Akali będzie rozjebana. Dobra. Proszę, żeby w mojej drużynie były same kocury, a są już na pewno dwa, a w przeciwnej, żeby grały same niedojeby, które się kłócą i nie mają ochoty w ogóle wygrać. Tarczę kupię. Tarczę kupić, nie? Czy miecz? Tarczę. Wiecie, ja sobie powiększę mapę, bo ja stary człowiek, gra, wideo, nie, interfejs chyba. Rozmiar minimapy damy sobie na siedemdziesiąt dwa. Okej, okay, lepiej mieć większą.
Jesteś Filip? Halo, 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 halo.
Jestem, jestem! A! Kurwa!
Dawaj go.
Flash.
Nice.
Sorry. Nie! Aaaa!
Misiu, dla ciebie wszystko.
<laughs> Dzięki, Mati Cyferki. Kurwa, no i już wybiebał się na topie. Śmieć. Śmieciuch.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, Aurora! Nice, dziewczyno! Widzę, widzę. Wow, nieźle tam wjechał.
Ja od bota będziesz miał z górki.
Okej, okej.
Znaczy trzymaj się po prostu góry i uciekaj do, do znaczy do dołu się trzymaj. Bardziej tej ściany o tej.
Mhm. Ale wiesz, ona tak defensywnie trochę gra. Więc on jej nie chce pomóc.
No tak, trzydzieści siedem, tylko że stoisz gdzieś tu.
Ale mi wsadziła. A ja myślę, że użyję. Na podpalenie nie, siedemnaście dziewiętnaście.
E, mogę podjechać. Dawaj, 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 jedziemy, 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 jedziemy.
No i wyjebałem się!
Masz do, masz do
Kurwa! Zjebałem to, nie po, za blisko flashnąłem, no po prostu jak mam streama, strasznie się denerwuję, w ogóle tracę farmę, dziwnie, w sensie fajniej się gra, jak ktoś się ogląda, ale się strasznie stresuje, no. A tam był, nie, nie, nie zginąłbym, bo bym flashnął przed wieżę i ciap, ciap, to wina widza, no tak, no tak. Wytrzymaj, taczko, wytrzymaj, wyliżę ci dupę z gówna, proszę cię, wytrzymaj, maleńka. Taczko, kurczę!
Jedynie drogi do domu. Akceptujesz swój los?
Jebana Kali, no.
Śmierć jest łatwa.
Ała, ale leje ona. To ona może mnie rozjebać teraz, jak szóstkę wbije. Nice!
No to było dobre, chłopaki fajnie zagrali.
Pewne rzeczy nie.
Tam gdzieś tu.
Ale zjebałem, zjebałem. Ona miała szóstkę, a ja nie.
Elo papciu, pozdrów Milenkę Smierda.
Pozdrawiam Emilkę, Milenkę Śmierda. Pozdrawiam. Kurczę, źle to zrobiłem. Bardzo źle to zrobiłem. Niestety. Trudno, mam nauczkę.
Zguby jest krótsza, się wydaje.
Że przypominam kiblową spłuczkę. O kurwa. Idź do siebie?
Wyprzedzaj przeszłość.
Nie?
Aurora też tam schodzi. To już nie wiem, dobra. Tu tracę farmę, to lecę tam. Ojej, ojej, ojej.
Nie ciągnięcie nawet. Bez flasha.
Nie zabiłbym jej niestety.
Życie jest krótsze, niż się wydaje.
Ale ona mnie leje. Strasznie duży damage. Mam.
To nie ma erki, nie ma flasha.
Ale mi ucieknie.
Nigdy nie zagrałem.
Ja bym to odpuścił. Ale Aurora nie wyjdzie. Ja zaraz tam będę. Tak, to jest kill.
Kurwa!
Przeciwnik pokonany. Będę kroczył tą ścieżką.
Nie!
Ej, idę, idę, idę.
Ja pierdolę, dobra, no nieważne. Ej, tu jest chyba Kane.
Masz erkę? Jak coś, to trzymaj.
Mam. Nie! F F, przegraliśmy. Kurwa! Czemu nie zginęła?
Ludzie ciągle wbiegają na mój miecz.
Zapalimy totalnie to idzie.
Pomocy!
To jest kolejny. No jestem, ale to nic nie zrobi.
<laughs> Kurczę, Olek. Taczkę mam, ale Akali rzeczywiście lepsza, lepszy gracz ode mnie. Na razie. Na razie zgaszę muzykę. O. Trochę chaosu tu się wdarło. Zawsze tak jest. Pewność siebie mnie zgubiła. Pierwsza gra super, zajebisty shot, gdzie wale z dwoma, dwoma się bije, a tutaj, proszę państwa, troszeczkę zaczyna się robić nieciekawie.
Wędrownik wie, dokąd zmierza.
Ona ma ósmy level, kurde molek. Dobra, idę na bota. O lo, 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 juicy style.
Mam erkę tego.
Za mną Akali.
My gramy to powoli, no.
Udało ci się zabić wroga. Koniec
Jestem? Tam się wyjebali wszyscy, no.
Okej.
Dobra, ja sobie cofnę jak coś.
A, a tamten zginął też? Wszyscy zginęli?
Tak, wszyscy, cała trójka się wyjebała.
Dobrze.
Cel jest dla niewinnych.
<laughs> Bo dobrze.
Bardzo dobrze. Mhm, mają pinka. Tu też ma wardy. Muszę to... Nie, pierwszy ma farma. Elo, elo.
Jedno ostrze.
Zaraz podejdę mida, zaraz idę, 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 idę.
Bez ulta Kali. Dobra, dobra.
Albo czekaj, bo jest stop do ubicia. Nie, nie ubiję go. Idę do mida.
Mam ulta.
Dawaj go.
Ona może mnie zabić, ja muszę co... No nie mogę jej gonić.
No dobra, dobra.
Szkoda, bo podpaliłem wszystko.
Tutaj nad bota. Tu jest Kayn.
Muszę uciekać. Kurwa, no nie wiem. Jebana Akali, nie lubię jej.
No, tu jest Jan.
Boi, bo, boi się jej.
Celem liścia jest spaść na ziemię?
Wydarzy się co, co tu coś, o. O ja pierdolę, nie trafiłem.
Co?
My bad, my bad, my bad. Ja pierdolę.
Nie, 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 nic się nie stało, ale że ona mnie zabiła?
Ej.
Kurczę, dobrze gra, dobrze gra, no jestem k***a, kasztan. Czy celem liścia jest spaść na ziemię? Celem czasem liścia jest wjechanie komuś na pysk. Różnie to bywa z tymi liśćmi. Aj, daj karamba. cztery dwa zero to pewnie jakiś palacz marihuany. Kurwa, chciałem tu jeszcze jednego plejta. Tu nie zdążę, tam nie zrobię, tu nie podejdę. Tu idę. Zaraz Kali też przyjdzie. Nie, nie, tu chyba spaduwa stąd.
Hmm.
Nie zaczynaj tego, co ja zakończę.
trzy na trzy. No.
Palimy się.
Jebać was wszystkich, kurwy. Przycho- przychodzi ziomeczek z Silvera i...
Kurwa, czemu mnie opuszcza?
Ja cię opuściłem, stary, no bo...
Wszyscy mnie opuścili.
No ja walczy...
Siemanko ziom.
Ja dwóch zajebałem, ale musiałem uciekać.
Dobra, idę do nich. Luzik, luzik.
Przepraszam, no ja bym dostał hita i jest po mnie, nie?
Ja nie przyjmuję. To jest Brand cały czas, no my to daliśmy. No dobra. Nie, nie, nie.
Dobra, troszkę wróciłem, pięć pięć. Tylko przy nim mi się ciężko farmi. Aurora fajny ult. Myślę, że spoko, ale dalej tu będzie dużo do zrobienia. I mam pierwszy item. I teraz sobie składam pożeracz. Tu sobie wpisuję poż. I mam akurat... O, jeszcze na to mi starczyło. Akali here. Dobra, nie jestem aż tak w tyle. Nawet można powiedzieć, że troszkę się odbudowywały. Odbudowałem, ale oni mają dużo obiektywów, nie?
Trochę ta...
No, raczej ciężko będzie to wygrać, widzowie, ale będziemy walczyć.
Ona tu jest.
Bot na
Jestem, jestem. Podbita. Kurwa, nie zdążyłem.
A mam teraz, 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 teraz. Kurwa, mać,
Fajnie, tam ktoś dwóch podbił bardzo fajnie, ja nie, nie zdążyłem kliknąć, bo mam kurwa trzydzieści dwa lata, czyli prawie jak sześćdziesiąt. Nice, ale mamy free... Nice, asysta, dobrze! Brawo! Bardzo dobrze. Ich keine Blusen gedachten. Ta mi tu już wraca.
No nie głupi ten materiał jest, tak ci powiem.
Czy on tu będzie mi widzieć?
Bo wiesz, jeżeli e, teraz flejuje, to ty możesz żarę walić, e, bo on tam dwie osoby właśnie sflejowała.
Nie.
Tylko to jest taki, taki milas, milisekunda, tak, to jest pół sekundy dosłownie, także musisz mieć, wiesz, zwinne łapy.
Tak, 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 tak. Mhm, mhm. No to cały czas część treningu.
Na głupotę nie ma lekarstwa.
Tu jest Akali.
E, tylko on tak, no, no, aha, bo on chce od bota podejść, no dobra. Tylko uważaj, bo mogą ci teraz zrobić coś na midzie.
Nie zrobię mi nigdy nic, bo jestem najszybszy. Ale łatwo. Kurwa! Fantazja, fantazja. Przejść się po pokoju, rozprostować plecy. Tak jest, podobno Liga Legend to gra dla inteligentnych. Nie wiem, co tu robię, kurwa, ale zobaczymy, gdzie dojadę. Mechaniczna bestia. Mechanical, kurwa, monster. Nie ma ulta? Okej. Głośniej steryd już się robi, przepraszam. Dobra, idziemy. Ja muszę przefarmić, ale jest okej, jest okej. Jest, jest Hubalachten. Hubalachten, brother. Taczka będzie bita, dobrze. Bardzo dużo farmy mi tu zostanie. Poszła mi stąd! Bo cię zajebie.
Mogę jechać?
Jedziemy. O kurwa.
Kurwa, no co zła. R K! O. No i co?
A Miss Fortune uciekła?
Nie, ja ją jebałem.
Bardzo dobrze.
Miecz jest kiepski.
Niech kurwa zdycha!
Zniszczono twoją wieżę.
Nie zapomnę, kim jest.
Plecy od plecaka.
Wiem, już mnie tak by złapała mnie. A ma ten doskok pierdolony. Overstaya zajebałem jak jebany kasztan. Kurwa! Wow! Ich keine Mechanical Büchten! Ich keine Mechanical Monster! Mechanical Monster! Ich keine Bluse graben im Raum! Nicht Stefan Desterieren! Desterieren! Desterieren!
Kurwa, mać, nie wyszło.
Śmierć jest łatwa.
<laughs>
Mechanical Monster! To będzie mój nowy nick. Desteriden. Bo ogólnie mecz jest do wygrania. Zacząłem rozumieć, że ten mecz jest do wygrania. Tylko kurde, ja nie mogę tak się rozpędzić, żeby czuć tej moc mojego samuraja. O nie. Ojej. Uuu. Uda mi się to zrobić?
Mój honor opuścił mnie dawno.
Ja ją złapię. Jestem samuraj Yasuo. Ja Kali sobie farmi, okej. Wiadomo, też powinienem to robić, ale idziemy tak. Au! Iś. Ba, zniszczona wieża. I kolejny raz. Iś, iś. Muszę sobie kupić strój całe Yasuo. T dwójka na naszym koncie sześćset siedemdziesiąt pięć złota.
Nie, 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 kurwa. Już myślałem, że to jest cała woda w butelce. Bym wszystko rozlał, wszystko by się przepaliło. Uff. To jest na zasadzie twojej rekla reklamy Cisowianki puszczę.
Okej. <laughs> Okay. Myślałem, że coś się dzieje.
Ale to tylko ty stary, tak.
Nigdy nie zagrzałem miejsca na długo.
Ale szybko zablokowałem. He. Dobra, wracam, wracam. Ponieważ są pieniądze do wydania, ale mogę zrobić tak zwany zone tutaj, bo oni będą chcieli się tu skupić. A patrz, co ja robię. To kurwy. I widzisz, ja robię coś takiego. Tylko to robię, po co? Po to. Ratuję mojego toplanera i sobie odchodzę, bo jestem kotem. Ale wiesz co robię? Zostaję. Robię znak kurwa tai chi i napierdalam ich dalej. Uciekaj! Albo nie?
Na pewno jest daleko jest.
Przesada, przesada to było. Oni, oni nas mogą to rozjebać, ty.
No właśnie, jakby nas tu rozjebali, to byśmy strollowali, bo był nasze. Ale jest git. Dobrze, że wyszliśmy.
Troszkę przybajtowałem, widzowie, ale chodzi o to, żeby... Ja też uczę, no bo ja jestem ogólnie człowiekiem znerwicowanym, nie? Więc ja się uczę takiego spokoju grając z tym Yasuo, żeby odpuszczać. Właśnie nauczyć się odpuszczania. Dobra, idę na bota, będę pchał. Veno, zakręć kółkiem na myszce, chyba grasz na zoomie, albo ja oślepłem. Troszeczkę na zoomie, ale wiesz, co ci się może wydawać? Przez to ta mapa jest taka duża. Na początku też mi było dziko, ale ta mapa mi dużo pomaga, bo na, ogólnie mapa pokazuje, gdzie kto jest. <laughs> To pojebane. Ale, ale naprawdę dużo mi to pomagła. Pomaga. No bo wiecie, ja mam oczy rozjebane już. Wiesz, za moich czasów pornosy się oglądało na telefonach, wiesz. Trzeba tak się przypatrzyć i to mi oko rozjebało wszystko. I widzisz, pornosów już nie oglądam, a oko rozjebane zostało, no. Widzisz. Jak wam zajebał smoka? A.
No się dobra. No, że się spierdol bez flasha, bez niczego. Ja wiedziałem, że on tu jest totalnie, myślałem, że to jest okazja. Nic, my bad, my bad. Ale wyjebane.
Nic się nie dzieje, stary. Ważne, że wygramy mecz.
I, i, tak, i tak nie będzie. I tak nie będzie solo.
Bo jak przegramy, no to będzie bardzo źle. Żartuję.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale ze mnie kretyn. Kurwa! Aj, przepraszam, myślałem, że zultowałem Miss Fortunę, a do niej nie doszło to. Czyżby strołujemy grę?
Nie jest okej.
Nie, to tylko normalny dzień z życia Parysa Platynowa. <laughs> Dobra, ich jest czterech. Cztery na cztery, ja tu dochodzę zaraz. Dochodzę w twojej mamie. Nie no, przepraszam, co ja gadam w ogóle? Kurwa mać. Jestem przecież Riot partnerem. I partnerem twojej matki. <laughs> Żartowałem, przepraszam. Dobra, już koniec. A jutro konkurs. Jutro na mojej transmisji o godzinie siedemnastej rozdaję zaproszenia, podwójne zaproszenia na imprezę premierową Arcane'a, która odbywa się w Warszawie w kinie Gram. Coś takiego, w jakimś kinie.
Przeciwnik pokonany.
Więc zapraszam was wszystkich na jutrzejszego streama, będę rozdawał rzeczy z Ligi Legend.
Na szaro robimy, podejdziesz Filip?
Tak. Wiesz, wiesz co, ja widzę, że robicie Nashora, tylko jestem kontrol, kurwa, czarodziejem.
Że nie robi się lżejszy.
Alright, let's fucking go.
Mój honor opuścił mnie dawno temu.
Idę na górną aleję.
Problem mam, pomożesz mi?
Ała!
Dobra, nie pomagajcie mi.
Nigdy jeszcze nie zostawiłem mojego ziomka w potrzebie.
Latarka?
No, ty użyłeś erki?
Tak.
Okej, no właśnie, kurde.
Znaczy Broma, R K, R K Broma.
No.
Bo wiesz, bo to wszystkie podbije.
Wiem, wiem, wiem. A podbijesz wszystkich?
Tak.
Kurde, no ale już chyba leżałem, ale stałem w miejscu. Używam kiedyś itemu, używam, tylko on jest pod jedynką.
Stuna miałeś, tak ciężko.
Przepraszam. Chyba tarczę sprzedam, tak. I mam trzy itemy. Dobra, teraz to było gówno. Teraz to było gunwo. I właśnie tu mam, brzydko mam syf po prostu porobiony. Ma być ładnie, wczoraj tu sprzątałem. Jest ładnie? Bo wyglądam jak jebany żul. Wyprostuj się, Filip, kurwa. Ludzie patrzą. <laughs> Dobra. Gramy, jestem z powrotem. Oh no. Idziemy tu.
No i co? I co mi pchamy?
Midem pchamy, no. No kurwo! Steryd jest najlepszy! Hej, hej! O, o, a, wygraliśmy! Ej, chyba wygrałem dzisiaj wszystkie mecze na lidze i to jeszcze w Emerald trzy wbiłem, tak o, z dupy. Tak jest! Banka! Pa! A teraz obrotówka dla widza, patrz to! H? Czekaj, nie, nie, jeszcze raz, czyli kopię tom.
No i co?
To jest h, ha, hu. Kurwa, widzisz to? Nie, to było inaczej. Udaję, że kopię tom, robię tak i boom! Pa! I staję. Czyli jest udawany kop. Robię mu loła, niby pak tu, bang, boom, pak i staję do pozycji. Pa, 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 zmiana pozycji. Schodzę na lewo i mu w żebra. Ha, dobre, nie? Ej, dobra akcja? Dobrze, Steryt. Wygraliśmy dzisiaj wszystko. Ciężko w to uwierzyć, że my wszystko wygrywamy.
Ciężko w to uwierzyć, co ty mówisz? Przecież pamiętasz nasze historyczne dziewięćdziesiąt procent winratio, rozumiesz?
No, no wiem, ale ostatnio mieliśmy... Nasz związek ostatnio przeżywał kryzys.
To jest po prostu przy wypadek przy pracy, że my teraz jesteśmy w tym Emeraldzie.
No w sumie Emerald trzy trochę wstyd na nas, nie?